Cześć. Dźwięki towarzyszą nam wszędzie, czy jedziemy pociągiem, czy lecimy samolotem, jedziemy samochodem, czy płyniemy wodą. Zawsze słyszymy jakieś odgłosy. Jak jeszcze chodziłem do szkoły, miałem szesnaście lat, wtedy zdawałem egzamin na kategorię C. Kamazem. Zdałem i nie zmyślam. Dokładnie tego dnia wróciłem do domu i zacząłem się zastanawiać, a jakby to było jechać takim kamazem kompletnie bez dźwięków. Znaczy nie, że zatkać uszy, tylko słyszeć wszystko naokoło, ale żeby z samego auta nie dochodził do nas żaden dźwięk. Nie dałem rady. Nie potrafiłem sobie tego wyobrazić. dwadzieścia osiem lat później odbieram telefon. Zachar, przetestujesz nasz nowy elektryczny skuter? Nie, ja mam kwarantannę. No spokojnie, poczekamy, na razie pojedziesz po rondzie. No i parę dni później <laughs> dzwonek do bramy, wjeżdża kurier. No więc jeżdżę posłusznie po rondzie, nagrywam tam Instastory dla Was, znów jeżdżę. I z każdym okrążeniem czuję się, że wkręcam się, no dosłownie, nomen omen. Tylko nie wiem dlaczego. Odstaję do garażu. Myślę, ej, to tylko skuter. Weź. Idę sobie do domu. Parę godzin później już się robi ciemno, przyjeżdża przed mój dom z Warszawy testowy Seat Leon. Powinienem wziąć od kierowcy kluczyki i odwrócić się napięcie, tak? No, ale ja muszę mu to pokazać. Podnoszę mu pilotem bramę i mówię, zajrzyj do garażu. Trochę zmieszany, wchodzi do garażu, po chwili wychodzi, mówi, no fajne, fajne. I, i jedzie, i wraca. A ja mówię, no właśnie. Potem uświadamiam sobie, że on mówił prawdopodobnie o seku, a ja o skuterze. Hej, co jest ze mną? I wtedy mnie olśniło. Kamaz. Podczas jazdy tym skuterem poczułem coś, czego nie dane mi było wyobrazić sobie trzy dekady temu. Podróżowanie w ciszy. Niemal lewitację. Niemal medytację. Stop. Powiedziałem tym skuterem, ale ja teraz mówię raczej o wszystkich elektrycznych skuterach na świecie. Tyle, że na przykładzie akurat tego. N I U N Q I G T S Pro. Hm. Pytaliście na Instagramie, dlaczego wszystkie fajne skutery muszą mieć takie zakręcone nazwy. Przyłączam się do pytania. Dobra. Wiele skuterów dostępnych na rynku ma dosyć nowoczesny wygląd. Z opływowymi, wiecie, owiewkami, które nawiązują do tych sportowych, dużych motocykli, ale niektóre Wolą styl sprzed kilku dekad. W N I U właśnie tak jest. Przedni reflektor typu halo, wykonany w pełni w technologii L E D, podobnie zresztą jak całe oświetlenie również jest L E D owe, to absolutne nawiązanie do stylu retro. Klasyczne lusterka boczne i tylna lampa ewidentnie stylizowana również na lata siedemdziesiąte. Niemal wszystkie elementy nadwozia są lakierowane, co podkreśla spójność i estetykę całego projektu. Swoją drogą te czerwone pasy też są chyba trochę retro, prawda? Zarówno z przodu, jak i z tyłu mamy tarczowe hamulce z dwutłoczkowymi zaciskami. Stylistyka moim zdaniem to w ogóle bardzo mocny punkt tego akurat skutera. To jakby Volkswagen zaczął produkować Golfa dwa G T I, tyle że z najnowszą technologią. Podkreślmy to jeszcze raz, retro tu jest tylko wygląd. Cała reszta to komputer na dwóch, tym razem kołach, na stałe podpięty do internetu, który robi sobie po nocach aktualizacje i wiele innych rzeczy, o których nie musimy wiedzieć i o to chodzi. Ważne, żeby działało. Na kierownicy widzimy duży kolorowy wyświetlacz, na którym widzimy godzinę, stan naładowania akumulatorów. Tak, tak, ten skuter ma dwa akumulatory. I inne informacje, na przykład aktualnie wybrany tryb jazdy, przebieg całkowity, prędkość, ale także informacje o łączności G P S oraz aplikację mobilną. I myślę, że powinienem to jeszcze raz podkreślić, jako ktoś, kto jeszcze parę lat temu nagrywał filmiki na YouTubie, opowiadając o super nowoczesnych samochodach, które naprawdę potrafią same zaktualizować sobie oprogramowanie w nocy. Tak, ten skuterek też jest na stałe podpięty do internetu i potrafi zrobić to samo, więc jest bardziej nowoczesny niż dziewięćdziesiąt pięć procent samochodów, które jeżdżą po naszych drogach. Poza tym mamy standardową manetkę gazu, klamki hamulców, klakson, kierunkowskazy, ale także, uwaga, tempomat. Znalazło się też miejsce na ładujące gniazdo U S B oraz haczyk na zakupy. Ale to jeszcze nie koniec tematu praktycznego wymiaru tego skutera, więc do bagażnika, nazwijmy to, jeszcze wrócimy. Jeśli zastanawiacie się, jaka jest pozycja dwumetrowca na tym skuterze, no to wygląda to mniej więcej tak. Jak widać, choć jest to bardzo kompaktowy wehikuł, to jednak miejsca na kolana mi tutaj nie zabrakło, więc mogę zupełnie spokojnie tu jeździć, balansować ciałem i nic mnie nie ogranicza. A jak już mówimy o pozycji i wsiadaniu, to trzeba też powiedzieć o zsiadaniu, bo masa własna tego motocykla to teoretycznie osiemdziesiąt siedem kilogramów, ale trzeba pamiętać, że są tutaj dwa akumulatory. O nich jeszcze będę opowiadał, ale w skrócie powiem, że jeśli mamy obydwa na pokładzie, to jego masa przekracza sto kilogramów. A wtedy oczywiście odstawienie tutaj na stopkę boczną nie stanowi problemu. Odchylamy, to się ustawia. Jest to dosyć stabilne. Myślę, że wiatr tego nie przewróci. Nawet jeśli zrobię to teraz O, w ten sposób zjadę na trawę, więc mamy tutaj dosyć dużą nierównowagę, bo przednie koło stoi na kostce, a stopka wpada głęboko do trawy i on wciąż stoi bardzo stabilnie. Więc natomiast jeśli chcemy użyć stopki z tyłu, to sytuacja się zmieni, bo wtedy trzeba już dźwignąć niestety o, cały ten skuterek i o tym należy pamiętać, jeśli chcemy wręczyć taki skuterek na przykład córce, która będzie sobie śmigała nim do szkoły. Ok, ale raczej będzie używać bocznej stopki. Wspomniałem już, że skuter jest na stałe połączony z aplikacją i monitoruje się naprawdę w każdym wymiarze. Wystarczyło dzisiaj rano, żeby wyciągnąć ten skuter tutaj przed kamerę, ruszyć go w garażu, zanim przekręciłem kluczyk, momentalnie odezwał się telefon i aplikacja powiedziała, że nieautoryzowany ruch na skuterze został wykryty. Ten sam ruch może również sygnalizować, że na przykład skuter się jednak przewrócił, no bo załóżmy, że wiatr go nie rusza, bo stoi tak stabilnie, ale może to być, nie wiem, działanie wandali, tak? I wtedy również dostajemy na aplikację stosowną informację. No dobra, przyjechaliśmy, zaparkowaliśmy, co zrobić z kaskiem? Kask w tej chwili nie mam w rękach i zaraz dowiecie się dlaczego. No więc kask możemy schować na przykład, zabrać do domu, <laughs> albo schować w opcjonalnym akcesoryjnym kuferku, który oczywiście jest całkiem praktycznym dodatkiem, ale umówmy się, szkoda trochę tego retro wyglądu, więc trzeba sprytnie wykorzystać dwa schowki, które tutaj są na baterie. Baterie są dwie, każda ma ponad dwie kilowatogodziny i wyglądają mniej więcej tak, całkiem spore. Mają nawet światełka L E D pokazujące stan naładowania. Jest w ogóle wszystko przemyślane całkiem nieźle, natomiast są też duże, a więc po wyjęciu baterii, na przykład tutaj spod nóg, tworzy nam się schowek, taki, taki kuferek na zakupy, ale on jest dokładnie dopasowany do kształtu tej baterii, więc uzyskujemy dokładnie tyle miejsca, czyli niestety kask się nie zmieści. Ale jest mądrzejsze rozwiązanie pozostawić ten akumulator tam na dole. Niech on dociąża ten skuter w taki sposób, że środek ciężkości jest najniżej. I wyciągamy drugi akumulator, który się znajduje pod siedziskiem, który jest znacznie wyżej
I w jego miejsce kask, jak widzicie, doskonale się mieści.
Do wyboru mamy tu trzy tryby jazdy. E-Safe daje płynną i oszczędną jazdę, też powolną, bo V-Max w tym trybie to zaledwie dwadzieścia kilometrów na godzinę, ale jakbym ważył dziewięćdziesiąt kilo, musiałbym schudnąć, to w lecie przejadę w tym trybie bez ładowania do stu pięćdziesięciu pięciu kilometrów. Ale gdyby kierowcą była drobna kobieta, to będzie to dwadzieścia kilometrów więcej. Skąd to wiem?
Ano, na stronie producent udostępnia kalkulator w zależności właśnie od masy, tempa jazdy i temperatury. Każdy może sprawdzić sam. Drugi tryb Dynamic zalecany jest do jazdy codziennej. Tutaj prędkość maksymalna to już czterdzieści pięć kilometrów na godzinę, ale dynamika jest właśnie znacznie lepsza niż w trybie e-Save. Maksymalny zasięg w tym trybie spada o około czterdzieści kilometrów, ale to i tak ponad sto kilometrów, czyli jak na miasto bardzo dużo. Pozostaje jeszcze trzeci tryb, tryb Sport. Można go aktywować tylko jeśli mamy dwa akumulatory na pokładzie, wówczas prędkość maksymalna rośnie do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę i dysponujemy maksymalnym dostępnym przyspieszeniem. I w tym trybie elektrycznym N I U N Q E G T S Pro możemy zaskoczyć na światłach nie jeden sportowy samochód, naprawdę. Z drugiej strony zasięg w tym trybie spada do około osiemdziesięciu siedmiu kilometrów, czyli mniej więcej o połowę względem trybu e-Save. Silnik Boscha jest zamontowany przy tylnym kole, więc odpada cały temat przeniesienia napędu, nie ma żadnych skrzyń biegów, nic takiego. Jego moc to trzy kilowatogodziny.
Baterię według zapewnień producenta da się naładować w trzy i pół godziny mocniejszą ładowarką, którą mam akurat w zestawie. Można je też ładować osobno od skutera przy pomocy specjalnego rozgałęźnika.
Cała teoria omówiona, czas na ćwiczenie praktyczne. Zaczynam od odpowiedzi na najczęściej zadawane pytanie, czyli jaki jest realny zasięg.
Aktualny przebieg to jak widać trzydzieści cztery kilometry. Mamy dziewięćdziesiąt osiem procent naładowania baterii. Póki co matematyka jest prosta, po dwudziestu kilometrach mamy dwadzieścia procent mniej zasięgu, przy czym trzeba powiedzieć, że lekki nie jestem, a i spokojnie nie jeżdżę.
Patrzcie, jesteśmy w Mogilanach i można stąd zobaczyć słowackie Tatry. Jedna trzecia baterii za mną, przejechałem trzydzieści dwa kilometry, ubyło około trzydziestu dwóch procent. A teraz przełączam w tryb sport i zobaczymy, jak ta matematyka się zmieni.
Jak widzicie, została mi jedna trzecia baterii. Okazało się, że jeżdżąc w trybie Dynamic zużywamy około jednego procenta na każdy przejechany kilometr. Natomiast w trybie sportowym różnica wcale nie jest taka duża. Przejechałem dwadzieścia dziewięć kilometrów, ubyło trzydzieści pięć procent, więc można by powiedzieć, że różnica jest niemalże pomijalna, a ileż więcej radości. Teraz mam okazję sprawdzić, jak szybko się naładują baterie. W tej chwili, tak jak widać, proces ładowania trwa. Są tylko dwie diody z pięciu, więc zgodnie zresztą z tym, co widziałem tutaj na wyświetlaczu. Zobaczmy zresztą, co pokazuje wyświetlacz. Według niego potrwa to cztery i sześć godziny.
Słyszycie po głosie, że coś mi nie pasowało, prawda? No właśnie, miałem rację.
Co by oznaczało, że ten czas ładowania jest nieco dłuższy od deklarowanego.
Dopytałem następnego dnia i okazało się, że trzy i pół godziny dotyczą tylko jednej baterii, czyli ładując dwie, od trzydziestu procent do pełna, rzeczywiście powinno wyjść coś w okolicach niecałych pięciu godzin. A teraz czas na wrażenie z jazdy. Nagrane z uwagi na wiatr w mikrofonie podczas jazdy trochę inaczej niż w przypadku wrażeń z jazdy autem. Zaczynamy od mniej poważnych rzeczy.
Zastanawiałem się też, czy da się nim upalić gumę. Na asfalcie ewidentnie nie, ale tutaj akurat mamy taki jakby żwirek, kamyki, więc miejmy nadzieję, że się uda. Uwaga! O, udało się!
Ok, skoro drift mamy już zaliczony, czas na start z Launch Control.
Hamulec, pełny gaz. Mam nadzieję, że on mi nie ucieknie tam na drogę, ja tu nie zostanę tyłkiem na kostce, co? Sprawdźmy.
Dobra, czas przejść do poważniejszych testów. Zobaczmy V max w trybie Dynamic pod górkę. Jak widzicie, pod górkę, co prawda całkiem solidną górkę, prędkość maksymalna trybu Dynamic spada z około, no w praktyce czterdziestu siedmiu do czterdziestu kilometrów na godzinę. A teraz tryb sport.
Próbowałem się rozpędzić do siedemdziesięciu na godzinę w trybie sport, co okazało się być bardzo trudne, prawdopodobnie przez to, że ja wystaję poza obrys tego pojazdu zbyt mocno, więc siedemdziesiątkę osiągnąłem dopiero jak jechałem dosyć wyraźnie w dół, a tak to sześćdziesiąt pięć sześćdziesiąt siedem.
A teraz widzicie, jak tryb sport radzi sobie z jeszcze gorszym podjazdem. No, na siedemdziesiątkę już nie ma co liczyć, ale pięćdziesiąt kilometrów na godzinę jak najbardziej.
Czego mi tu brakuje, to zasięgu w kilometrach. Wiadomo, że sześćdziesiąt pięć procent, ale ile to jest kilometrów? Widocznie nie podają tego, bo nie wiedzą, w jakim trybie będę jechał.
No ale mogliby obliczać na, na bazie tego, co akurat jest włączone, więc to by tym bardziej przemawiało do tego, żeby przyłączyć ewentualnie w bardziej oszczędny tryb, gdybyśmy wiedzieli, że zasięg będzie większy. Natomiast oczywiście możemy sięgnąć do telefonu i w telefonie widzimy pięćdziesiąt dziewięć kilometrów. Tu akurat jest to obliczone, tu albo hmm, Battery Info, tutaj też to widać, pięćdziesiąt dziewięć kilometrów. Poza tym masa różnych innych informacji, nie będziemy się tym teraz zajmować. Ja tylko powiem, że jestem tutaj przed zjazdem na Radziszów. To jest znak, który informuje, że droga będzie prowadziła mocno w dół i spróbuję odzyskać przynajmniej jeden procent albo może jeden kilometr zasięgu. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Droga tu prowadzi naprawdę bardzo mocno w dół. Widać przykład po ogrodzeniu, jak tu każdy segment różni się od następnego o około kilkadziesiąt centymetrów. Cały czas tutaj odzyskiwanie energii, symbol mamy na wyświetlaczu. Ja nie pozwalam się rozpędzić. Przy, przy odzyskiwaniu energii czuć też delikatną wibrację skutera. Nie pozostaje to zupełnie dla niego obojętne. Taki przede mną zjazd i panorama. Cały czas widzimy regenerative braking. Cały czas widzimy też sześćdziesiąt pięć procent. Jeszcze nic się nie zmieniło. I zrobiło się sześćdziesiąt sześć procent. Jaka elektrownia ze mnie. sto kilogramów lecące w dół. <laughs> Plus drugie sto ze skutera. Dobra, tu już się robi płasko, nie będziemy dalej zjeżdżać. Sięgnijmy teraz po telefon i zobaczmy, jaki tam jest zasięg na telefonie. E, tu przy okazji powiem, że tempo ładowania z tego portu U S B nie jest jakieś zabójcze. Jest zdecydowanie na plus, parę procent, może z dziesięć procent, ale ja już jeżdżę ponad godzinkę, więc nie jest to wielkie tempo. Ok, battery info sześćdziesiąt siedem nawet, popatrzcie, aplikacja twierdzi, że sześćdziesiąt siedem, tu jest sześćdziesiąt sześć, są drobne różnice. Ale najciekawsza będzie informacja o zasięgu. Zasięg jest... Gdzie jest zasięg? Dlaczego nie jest pokazywany? A, tu jest zasięg, sześćdziesiąt kilometrów. Ok, czyli odzyskaliśmy jeden kilometr. W takim razie teraz kolejne ćwiczenie. W trybie sport wyjeżdżamy z powrotem pod górkę, zobaczymy, ile stracimy. <laughs> Pewnie stracimy dwa razy tyle. E, teraz jest sześćdziesiąt dwa procent, natomiast na szczycie tego podjazdu było sześćdziesiąt trzy procent, czyli straciliśmy trzy procent podjeżdżając, a odzyskaliśmy jeden o, zjeżdżając w dół i hamując, więc cóż, fizyki nie oszukasz, straty są.
Możemy przy okazji sprawdzić, co tu słychać w aplikacji. Stan baterii, aktualny adres. Możemy nawet wejść i na mapie się odnaleźć.
A teraz spróbujemy podjechać pod naprawdę stromy podjazd. Jak widać, znowu zadziałało. Aplikacja ma oczywiście masę innych opcji, na przykład można jednym klikiem zrobić przegląd całego skutera, ale już nie będę zanudzać. Lepiej może wrócę do ciszy, która towarzyszy nam podczas jazdy, poza jednym wyjątkiem.
Całą tą cudowną ciszę zakłóca na dobrą sprawę tylko jakieś dziwne brzęczenie i lekka wyczuwalna wibracja również, która się pojawia przy prędkości w okolicach dziewiętnastu do dwudziestu kilometrów na godzinę. Pojawia się siłą rzeczy przez chwilę, pojawia się zarówno przy hamowaniu, kiedy przechodzimy przez tą prędkość, jak również przy przyspieszaniu. Przez chwilę myślałem, że to jest taki odgłos charakterystyczny dla odzyskiwania energii, bo tutaj mamy stosowną ikonkę na wyświetlaczu, ale nie, to nie jest odzyskiwanie energii, bo kiedy dodajemy gazu i nie hamujemy wcale, to to brzęczenie też się pojawia i to jest jedyny taki odgłos, który troszkę zaburza kompletną ciszę, koncepcję tej idealnej ciszy, na którą musiałem czekać aż trzydzieści lat. Nieprzypadkowo o skuterach mówi się miejskie, bo jazda po takich jak tu bocznych drogach nie jest już aż tak przyjemna, jednak tego typu sprzęt lubi równy asfalt, a na takich nierównościach jak tu trochę trzęsie.
Za chwilę zobaczycie moje podsumowanie, podkreślam moje, bo po nim będzie jeszcze ocena Adama, który ma długie praktyczne doświadczenie z jednośladami różnego typu. Chociaż kiedy przekazywałem mu kluczyki, to przyznał się, że elektrycznym skuterem jedzie pierwszy raz. Tym lepiej.
No cóż, podczas jazdy testowej troszkę narzekałem, ale to uwierzcie mi, z dziennikarskiego obowiązku, bo musiałem na coś ponarzekać przecież. Ale podsumowanie jest zdecydowanie pozytywne. To jest naprawdę super alternatywa dla samochodów, ale też dla zwykłych skuterów, prawda? Bo okej, ich charakterystyczny zapach takiego spalonego oleju ma oczywiście swój urok, ale tutaj cisza wygrywa. I teraz ja już wiem, co było ze mną na początku testu. To właśnie cisza, a do tego natychmiastowe i mocne przyspieszenie. Styl, techniczne zaawansowanie i naprawdę sprytne pomysły. I muszę się przyznać, że mam z nim problem. Przyjechał na tydzień, a ja wcale nie chcę się z nim rozstawać. Naprawdę.
Witajcie widzowie kanału Zachara. Zachar mówił, żebym sprawdził go w mieście, więc powiedziałem z największą przyjemnością pojeździmy skuterem po mieście. Jeśli ktoś śmiga zwykłym skuterem, stwierdzi, kurczę, ten skuter jest ciężki. Dwa akumulatory, silnik elektryczny, sporo komponentów, co w efekcie powoduje, że jest tej masy troszkę więcej niż zwykle. Jeśli chodzi o właściwości jezdne, naprawdę świetne. Opony w standardzie pozwalają na to, żeby ten skuter złożyć naprawdę mocno. Oczywiście trzeba pamiętać, że musi być to suchy asfalt. Z drugiej strony zawieszenie tego skutera jest stricte sportowe, jest sztywne, jest bardzo czułe. Teraz zrobimy test, który bardzo mocno intrygował Zachara, mnie. Mianowicie sprawdzimy, czy dwa akumulatory mają znaczenie. Wykonamy test ronda. Sprawdzę, jak jestem w stanie złożyć skuter i czy ten drugi akumulator, który znajduje się w siedzeniu, faktycznie pomaga w wydłużeniu zasięgu, czy też przeszkadza w eksploatacji na co dzień i w dynamicznej jeździe po mieście. Lekkie dohamowanie, składam się w rondo, niczym zawodnik Formuły jeden albo MotoGP. Bardzo mocno. O, niestety ta technika bardziej motocyklowa nie do końca działa. Chcę poszurać kolanem, ale jest za wolno. No, nie wygląda to zbyt profesjonalnie, więc położę skuter przy tej prędkości, co będzie zdecydowanie bardziej poprawne politycznie, więc pochylam jeszcze mocniej, jeszcze mocniej, jeszcze mocniej, jeszcze mocniej, jeszcze mocniej. No, powiedzmy, że jest ok. Wyciągam akumulator i napadam na rondo. Raz jeszcze. Składam się bardzo mocno, intensywnie. No i powiem wam szczerze, widać, że ten skuter jest mega zwrotny. Zobaczcie. Uuu, bez najmniejszego kłopotu manewruje. W sumie jakby asfalt był dogrzany, to można byłoby go złożyć jeszcze bardziej, i jeszcze bardziej, i jeszcze bardziej. Różnica jest spora, ale jest też ciemna strona mocy. Bez drugiego akumulatora tracimy tryb sport. A jeśli skuter waży około stu kilogramów i odejmiemy tylko dziesięć procent masy, no to jest lepiej, ale to lepiej to, to nie ma jakiegoś zagięcia czasoprzestrzeni, wręcz przeciwnie. Tracimy moc, tracimy moment obrotowy, więc ja montuję drugi akumulator i cieszę się dalszą jazdą. Dynamika. Jak na silnik elektryczny przystało, w niedużych prędkościach skuter prawie że w ogóle nie pobiera prądu. W drugą stronę, jeśli jedziemy szybko, to ten prąd znika dynamicznie. Co znaczy dynamicznie? Około jeden procent na jeden kilometr. Chociaż ja powiem Wam szczerze, zrobiłem ponad czterdzieści kilometrów i zużyłem około trzydzieści procent akumulatora, w związku z czym nie jest tak źle. Mamy trzy tryby jazdy. Podstawowy, dynamik i sport. W trybie tym podstawowym to jest fajny tryb dla osoby początkującej, która dopiero stawia pierwsze kroki na skuterze, chce się oswoić z dwoma kółkami i nie wie, jak to wszystko działa. A tutaj silnik elektryczny pozwala na to, że skuter reaguje bardzo dynamicznie, w związku z czym faktycznie ten Tryb początkowy jest potrzebny dla początkujących. Z drugiej strony mamy tryb normal, który powoduje, że skuter już jest dynamiczniejszy, żwawszy, ale jeśli jeździmy na motocyklach nawet sto dwudziestkach piątkach, to wtedy się okazuje, że jednak mogłoby być szybciej. I żeby mogło być szybciej, mamy tryb sport, który pozwala na to, żeby rozpędzić się do około siedemdziesięciu trzech kilometrów na godzinę mi się udało, a jak złożyłem się za przednią owiewkę, to udało mi się pojechać z prędkością siedemdziesięciu czterech kilometrów na godzinę. Czy pojazd jest fajny? Tak, jest fajny, jest e, też taki gadżeciarski. To na pewno. Zasięg pozwala na to, że swobodnie można poruszać się po mieście i załatwiać sprawy przez cały dzień. Ma też wadę, która jest jednocześnie niesamowitą zaletą. Jego charakterystyka pracy oraz cisza. Skuter nie wydaje z siebie żadnych dźwięków, w związku z czym jeśli jedziemy szybko, to zwyczajnie kierowcy mogą nas nie widzieć i na to też trzeba brać poprawkę, że jednak czasem ten hałas może być przydatny. Oczywiście w drugą stronę, jeśli jest cisza, jeśli jest spokój, to swoją jazdą nie wzbudzamy żadnego zainteresowania, ponieważ poruszamy się niemalże bezszelestnie. Podsumowując, fajny sprzęt do jeżdżenia na co dzień, bardzo również e, fajna kanapa, która jest mięsista. Co jest istotne, niestety ciężko spalić gumę, ponieważ opony są bardzo przyczepne, a hamulce są razem zintegrowane, więc nie zablokujemy przodu, żeby powalczyć, tylko jak wciśniemy hamulec, to i tak nie ruszymy. Czy skuter jest fajny? Podsumowując raz jeszcze, tak, jest fajny, jest mega gadżeciarski i jest genialny do eksploatacji w mieście. Na wsi czy też w obszarach pozamiejskich mógł być szybszy, bo jego prędkość maksymalna to tylko siedemdziesiąt cztery kilometry na godzinę, a przynajmniej z taką prędkością mi się udało jechać. I warto się zapoznać z takim skuterem po to, żeby przybliżyć sobie i temat elektryków, i skutecznych miejskich jednośladów, które sprytnie i zwinnie dostają się w każde miejsce miasta.
Na Instagramie i Facebooku poprosiłem Was o zadawanie pytań odnośnie N I U N Q E G T S Pro. Było ich bardzo dużo, więc wybrałem te, które najczęściej się powtarzały i nie zostały jeszcze poruszone w tym filmie. A więc, jak wygląda pojemność schowków? Nie mierzyłem tego w litrach, ale jeden z nich idealnie pasuje do kształtu baterii, a drugi do kształtu kasku. Myślę, że to może być właściwą odpowiedzią. Jaka jest cena? Prezentowany model kosztuje osiemnaście tysięcy czterysta złotych. Dla porównania elektryczna Vespa Elettrica, która również jest w stanie osiągnąć siedemdziesiąt na godzinę, kosztuje aż trzydzieści tysięcy pięćset złotych, więc mamy całkiem sporą różnicę. Ona posiada mocniejszy silnik, ma trzy i pół kilowata, dysponuje też zasięgiem do stu kilometrów, a czas ładowania do pełna zajmuje jej cztery godziny, więc parametry porównywalne. Cena nie. Czy N I U N Q E G T S można prowadzić na prawo jazdy kategorii B? Tak, oczywiście skuter jest traktowany jako ten spalinowy z silnikiem do stu dwudziestu pięciu centymetrów sześciennych. Koszty eksploatacji.
E, oczywiście skutery elektryczne są droższe w zakupie, ale przejechanie stu kilometrów kosztuje w nich jakieś dwa złote. Do tego nie mają żadnych interwałów serwisowych. Dzięki odzyskiwaniu energii mamy też niższe zużycie hamulców, a więc koszty jazdy w tym przypadku są naprawdę symboliczne.
I to by było na tyle na dziś. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Napiszcie proszę w komentarzu, jak nam wychodzą testy jednośladów. Pamiętajcie oczywiście o subskrypcji i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!